Dzień dobry, Małgorzata Łuczyna.
Jacek Złoczowski.
Tworzymy kolektyw Memorymorph. Działamy wspólnie od kilku lat. Naszym głównym obszarem zainteresowania jest przestrzeń miejska, eksplorowanie przestrzeni miejskiej, historii, architektury, kontekstów społecznych i kulturowych. I na tym podłożu robimy prace, które mieliśmy okazję do tej pory realizować w Bielsku-Białej, Krakowie, Wrocławiu i Warszawie. Chcemy opowiedzieć o projekcie zrealizowanym w dwa tysiące siedemnastym roku w Galerii Bielskiej B W A w Bielsku-Białej. Projekt zatytułowany był TNCBH, wystawa zatytułowana była TNCBH. I mieliśmy przyjemność być kuratorami tej wystawy, ale także artystami, którzy zrealizowali projekty w ramach tej wystawy. Powstała ona na zaproszenie dyrektor Galerii Bielskiej Agaty Smalcerz, a jej takim specyficznym motywem było to, że była to wystawa site-specific osadzona bardzo mocno w kontekście miejsca, w jakim usytuowana jest galeria, a konkretnie faktu, że przed drugą wojną światową, czy dokładnie do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, stała w tym miejscu synagoga, która służyła jako dom modlitwy dla społeczności bielskich postępowych Żydów. Zbudowana została w końcu dziewiętnastego wieku, no a jej koniec przyniosła druga wojna światowa. W trzydziestym dziewiątym roku została ona spalona przez nazistów, zniszczona całkowicie przez kilkadziesiąt lat no, w stanie gruzowiska. A w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, dzięki staraniom Związku Polskich Artystów Plastyków, została w tym miejscu wybudowana galeria. I jako galeria budynek ten rozbudowywany później służy mieszkańcom do tej pory. W naszym projekcie chcieliśmy się odnieść do tej historii, do tego śladu, który jakby pozostawiła synagoga gdzieś w mieście. Wiemy o tym, że społeczność bielskich Żydów nie została już odtworzona w takiej skali, jak to miało miejsce przed wojną. Jest ona teraz bardzo niewielka. Natomiast jakieś ślady tego istnienia synagogi, ślady tej społeczności pozostały do dziś. Chcieliśmy, żeby ta nasza wystawa stała się takim świadectwem tych minionych czasów, ale też interesowało nas bardzo mocno to, w jaki sposób historia zostawia ślady, zostawia jakieś takie warstwy, które w, w kolejnych pokoleniach czy w kolejnych latach są zacierane przez następne społeczności, następne obiekty, następne świadectwa historyczne i takie prze, przedzieranie się przez te warstwy, studiowanie map, świadectw historycznych było dla nas też szczególnie interesujące. W jaki sposób można opisać miejsce, wykorzystując różne narzędzia i techniki. Tak, i nasza wystawa zatytułowana była TANCEBA, a projekt, który chcemy przedstawić, zatytułowaliśmy T N C B H. Obie te nazwy mają to samo źródło, a konkretnie pochodzą z żydowskiej inskrypcji nagrobnej, która w wolnym tłumaczeniu brzmi: niech jego, jej dusza będzie zachowana w pamięci żyjących. Wykorzystaliśmy tą inskrypcję jako taki motyw przewodni, hasło wywoławcze do wystawy. Zaprosiliśmy kilku artystów, powstało kilkanaście prac. Wszystkie właśnie takie site-specific, to znaczy bardzo mocno związane z tym miejscem.
W naszym projekcie T N C B H, który realizowaliśmy w ramach wystawy, chcieliśmy stworzyć coś w rodzaju alternatywnej wizji tego miejsca, w które posiada taką złożoną strukturę znaczeniową, która budowała się na przestrzeni lat. No i chcieliśmy skonfrontować ze sobą te dwie, te dwa budynki, te dwie historie w Galerii Bielskiej i, i synagogi. Z tym, że nie chodziło nam tutaj o zwykłe, nie, nie, nie zastanawialiśmy się nad zwykłym zastąpieniem jednego budynku przez drugi, a zależało nam raczej na stworzeniu czegoś w rodzaju starcia dwóch architektonicznych porządków albo konfrontacji dwóch symboli kulturowych, bo coś takiego właśnie miało miejsce w, w tej przestrzeni, biorąc pod uwagę historię. No i zastanawialiśmy się, w jaki sposób możemy to zwizualizować, te, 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 tą konfrontację. I wybraliśmy technikę morphingu, która polega na stworzeniu na przykład w animacji płynnego przejścia jednego kształtu w drugi. Ta technika jest wykorzystywana również w, przez, w grafice trójwymiarowej, w trzy D. No i stwierdziliśmy, że chcemy właśnie taką, takiej techniki tutaj w tej pracy użyć. No i potrzebowaliśmy dwóch modeli czy dwóch skanów trzy D w Galerii Bielskiej B W A i synagogi. Wykorzystaliśmy w tym celu technikę fotogrametrii, czyli e, tworzenia skanów trójwymiarowych w, na, na podstawie zdjęć. I tutaj w przypadku Galerii Bielskiej pozyskanie skanu tą metodą nie nastręczało dosyć zbyt wielu trudności, dlatego że budynek ma dosyć zwartą bryłę, która, która łatwo dało się odwzorować w trzy D. Budynek nie był zasłaniany jakimiś obiektami, więc udało nam się pozyskać tego typu skan z dosyć dobrym odwzorowaniem szczegółów. No, natomiast dużo większym wyzwaniem było stworzenie tą samą metodą skanu synagogi. No, powstało pytanie, w jaki sposób zeskanować w trzy D synagogę, która została zburzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przez Niemców. No i okazało się, że odpowiedzią na to pytanie jest, należy udać się na Węgry. Dlatego, że jak się dowiedzieliśmy, pierwowzorem bielskiej synagogi była synagoga, która powstała w węgierskim mieście Szombathely i projekty były w zasadzie dość bliźniaczo do siebie podobne, róż-, różniły się tylko szczegółami, pewn-, nie, niektórymi detalami architektonicznymi. No i budynek w węgierskim mieście Szombathely stoi do dzisiaj, więc pozostało nam udać się do tego pięknego węgierskiego miasta. Na miejscu okazało się, że budynek i to miejsce, podobnie jak to miejsce w, w Bielsku, nie pełni już swojej dawnej sakralnej funkcji, a został przekształcony na obiekt związany z kulturą. Ten Szombathely jest po prostu salą koncertową, więc wnętrze tego budynku już w ogóle nie przypomina wnętrza synagogi. Na szczęście zewnętrzna bryła budynku pozostała w stanie nienaruszonym. No i dzięki temu mogliśmy również uzyskać skan trzy D metodą fotogrametrii tam na miejscu. No i pozostawało połączyć te dwie bryły ze sobą przy użyciu właśnie techniki morphingu. Z tym, że naszym celem od początku, mieliśmy świadomość od początku, że nie uda nam się uzyskać płynnego przejścia właśnie w jednego kształtu w drugi, dlatego że są to dwie bryły w ogóle nieprzystające, niepasujące do siebie, o zupełnie dwóch różnych kształtach. Siatki trzy D mają całkiem odmienną topologię, natomiast powstało coś w rodzaju walki tych dwóch obiektów, dekonstrukcji jednego obiektu przez drugi, coś czegoś w rodzaju takiego rozsadzania właśnie jednego kształtu przez drugi. No i to od początku było właśnie naszym zamierzeniem, żeby mniej więcej taki, taki efekt uzyskać.
Po stworzeniu tego rodzaju bryły zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób możemy pokazać czy wyeksponować efekt naszej pracy. No, w, w najlepszym wypadku, czy na, najlepszą formą pokazania tej bryły byłoby umieszczenie jej właśnie w tym miejscu, w którym teraz stoi Galeria Bielska. No i okazało się, że możemy to zrobić. Oczywiście nie w przestrzeni fizycznej, ale możemy to zrobić w przestrzeni wirtualnej. I postanowiliśmy wykorzystać do tego platformę maksymalnie powszechną i łatwą w użyciu dla odbiorcy. I wykorzystaliśmy w tym celu platformę Google Street View i na potrzeby pracy stworzyliśmy coś w rodzaju naszej własnej wersji tej aplikacji. Na naszej stronie internetowej jest nasza własna przetworzona wersja Google Street View, na której odbiorca może poruszać się, spacerować ulicami wokół Galerii Bielskiej B W A, gdzie to miejsce, w tym miejscu właśnie jest umieszczona bryła, która morfuje się z jednego kształtu w drugi i udało się uzyskać taki efekt, w którym każdy krok przy przemieszczaniu się ulicami tej Bielska jest jak kolejna klatka w animacji, w której ta bryła przyjmuje inny kształt, to jest inna faza tej, tego efektu morfowania, więc poruszanie się wokół tego miejsca odsłania kolejne etapy zmiany tych dwóch kształtów i walki tych dwóch porządków architektonicznych.
Ostatnim etapem projektu było znalezienie sposobu na to, aby z tej przestrzeni wirtualnej znowu przywrócić jakby te kształty, te, te, te obiekty, które wygenerowaliśmy, do przestrzeni realnej. Czyli zrobić jakiś taki ślad tego projektu w przestrzeni realnej, w przestrzeni fizycznej galerii. Szukaliśmy też na to sposobu i jakby takim ostatecznym pomysłem było w pierwszej kolejności wygenerowanie kodu Q R, który kierował do strony internetowej, naszej strony internetowej, na której zamieszczone były właśnie te przetworzone, zhakowane jakby grafiki Google Street View i już z wklejonymi obiektami morfującymi się. Wygenerowany kod do tej strony postanowiliśmy odtworzyć w formie muralu na dachu Bielskiej Galerii. Zakładaliśmy, że oczywiście nie będzie to możliwe do zobaczenia przez przechodniów z poziomu ulicy czy, czy turystów, którzy by gdzieś spacerowali wokół galerii. Natomiast zależało nam na trochę innym kontekście i na jakby wykorzystaniu innego potencjału, a mianowicie chodziło nam o to, żeby wykorzystać kolejne jeszcze narzędzie cyfrowe do tego, żeby jakby udokumentowało to nasze, tą naszą akcję na dachu galerii. Było to konkretnie mapy satelitarne Google tym razem. Dlaczego, tak, dlaczego taki pomysł?
Stwierdziliśmy, że w ten sposób będziemy w stanie poprzez ten projekt dotrzeć nie tylko do mieszkańców miasta, ale tak naprawdę naszym potencjalnym odbiorcą stanie się no, każdy człowiek, który będzie korzystał z map satelitarnych. No jak wiemy, jest to narzędzie bardzo powszechne, więc jakby możliwość y, takiego, y, takiej szansy jest stosunkowo duża. I taki użytkownik będzie mógł przypadkowo, surfując przez internet, przez te mapy satelitarne, natrafić na nasz projekt. W, w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy te mapy satelitarne zostały odświeżone czy zupdate'owane, można było już zobaczyć ten nasz mural, natomiast jeszcze rozdzielczość tych map nie pozwalała na to, żeby ten kod mógł być zeskanowany bezpośrednio z monitora komputera. Natomiast no, biorąc pod uwagę fakt, że te grafiki są, te, te mapy satelitarne są coraz lepszej jakości, każde kolejne są, mają większą rozdzielczość i większą szczegółowość, możemy się spodziewać, że w kolejnych latach ich jakość też będzie coraz lepsza. No a co za tym idzie, możemy się spodziewać, że gdzieś w przyszłości będzie możliwe faktycznie dla nawet przypadkowego użytkownika w zupełnie przypadkowym miejscu na świecie trafienie na te mapy, na ten fragment Bielska i sczytanie tego kodu bezpośrednio z monitora, a co za tym idzie, dotarcie do naszego projektu i tym samym poznanie historii tego obiektu, poznanie prac artystów, które powstały w związku z tą, z jego historią. I ma to, myślę, znaczenie zarówno artystyczne, jak i kulturowe, czy takie kulturotwórcze po, po prostu, takie gdzieś upamiętniające to, co było, to, co zostało, stało się jakimś takim fundamentem y, współczesnego y, Bielska, y, a jednocześnie jakąś jego taką artystyczną reinterpretacją.